Up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the
Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Od razu muszę się Wam wytłumaczyć, dlaczego mam taki głos. Słuchajcie, ja znowu jestem przeziębiona. Ja wiem, że to już jest śmieszne i po prostu my jesteśmy ciągle chorzy, ale ja na to nic nie poradzę. Biorę suplementy, zobaczcie, czekajcie, teraz nie zobaczycie, bo ja tutaj dzisiaj w ogóle nagrywamy i mam straszny bałagan. Um, tutaj zobaczcie, ile ja mam witamin i ja to wszystko, o, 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 tu. I ja to wszystko biorę i słuchajcie, ja nie wiem dlaczego ciągle, ciągle chorujemy. To jest chyba przez to miejsce. Także głos mam troszkę zachrypnięty i pewnie gdzieś tam w ciągu dnia będę chrypieć jeszcze bardziej. Dawidku, przywitaj się. Dawid to się tak już nie mógł doczekać tego nagrywania, że słuchajcie, on mi dzisiaj od rana zawraca głowę, kiedy już zaczynamy nagrywać.
Dzień dobry.
Dlatego, że my ostatnio zaczęliśmy nagrywać vlog tygodniowy i nic z tego nie wyszło. Po trzech dniach miałam nagrane półtorej minuty albo dwie i stwierdziłam, że nie ma sensu, nagramy sobie vloga na spokojnie w tygodniu. Dzisiaj nie ma, dzisiaj nie ma zw...
Ja powiem.
Dawid, ty powiedz, bo ja nie mogę, <laughs> ja się nie mogę wysłowić. Staram się zrobić szybki wstęp i po prostu cały czas się mylę. Dawidku, oddaję ci głos.
E, więc e, róży dzisiaj nie ma.
Tak, nie ma dzisiaj z nami Róży, więc będziemy sami. Na pewno chcielibyście zobaczyć Różę, ale w przyszłym tygodniu nagramy jakiś vlog z nią, bo ona dzisiaj jest u taty akurat. Ale może dzisiaj przyjedzie. Może przyjedzie i pójdziemy razem na ten festiwal. Dzisiaj jest festiwal piwa, ale ja zabieram dzieci na festiwal piwa. Dziwnie to brzmi, ale będą atrakcje dla dzieci, także nie idziemy tam pić piwo, tylko idziemy bawić się z dziećmi. Tak?
Hm.
No, idziemy jeść i bawić się. No i zobaczymy, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać, czy będzie fajnie, czy nie fajnie. Teraz idziemy na małe zakupy. Ja ogólnie teraz w weekend tutaj widzicie pełno paczek porozwalanych, bo ja będę nagrywać. A pokażę ten bałagan, co tam. Zobaczcie, tutaj też jakieś kosmetyki. Pełno tutaj tego wszystkiego jest. I mamy teraz, w tym momencie mamy taki problem, pokażę Wam lampę. Mieliśmy właśnie nagrywać, ale słuchajcie, nie wiem, gdzie ja mam tutaj ten, tą taką końcówkę, do której się wkłada telefon. No i mamy problem. Tutaj mamy no, nasze nowe miejsce do nagrywania. Tak się prezentuje. Ja w ogóle kupiłam sobie takie tło i byłam przekonana, oczywiście nie przeczytałam opisu, tło mi się spodobało z wyglądu i ja byłam przekonana, że to tło będzie takie z P C V, wiecie o co chodzi, z takiej gumy. A okazało się, że jest to niestety materiał. Nie mogę go tak do końca dobrze doprasować, chociaż już nie jest źle. Wygląda średnio, jestem średnio z tego zadowolona, mam nadzieję, że na filmiku będzie to wyglądało lepiej. Przysiądę sobie. I wydaje mi się, że jeżeli wyprostujemy tam, tamten róg... Krzywo jest, idzie tak w dół, masakra. Gdyby to był taki gumowy materiał, wiecie o co chodzi, nie wiem jak to nazwać, nie mam pojęcia jak to...
Czyli gumowy.
No takie tła, jakie w Polsce mamy.
Tak.
Musimy je ściągnąć sobie tutaj, bo to naprawdę nie ma sensu. Ja zapłaciłam dwadzieścia funtów za tą szmatkę i naprawdę załamałam się, jak ona przyszła, bo była cała wygnieciona, wyglądała strasznie. Mówię, Boże, przecież ja czegoś takiego na YouTubie nie pokażę. No ale powiesiłam, wygląda okej. Tylko tutaj jest właśnie Dawidku, nie psuć się matce, tylko właśnie problem jest taki, że to się ma- marszczy. Wychodzimy teraz do miasta i będziemy szukać jakiegoś tripoda. Yy, taki, będziemy szukać stojak, cokolwiek, do czego moglibyśmy ten telefon przymocować i statyw, no statyw nie, bo ja statywów mam pełno.
Statyw, jak się tak nazywa?
Ja mam chyba w sobie cztery statywy.
To ja już, ja już zacząłem się składać.
Mi chodzi tylko o tą końcówkę. Ewentualnie ja bym kupiła taki malutki statyw i tu zrobimy sobie jakąś taką konstrukcję, jakieś książki yy, poustawiamy, nie wiem. Na festiwal pójdziesz z nami, co? Później się przejść.
No, chyba tak.
A teraz idziesz czy nie? Czy zostajesz?
No ja zostanę chyba.
Bartek też nie ma ładowarki do laptopa, zostawił w Droitwich. Dzisiaj, wszystkiego nam dzisiaj brakuje, jesteśmy totalnie nieogarnięci. Dobra, idziemy do tego miasta, może jakiś statyw. W sumie tak, taki mały statyw byłby okej. Nie wiem, co my tutaj wymyślimy, nie wiem, coś wymyślimy. Będziemy dzisiaj nagrywać i koniec, jakoś to ogarniemy. Dobra, wychodzimy. Dawidku, pokaż proszę tylko moją stylówkę, zanim wyjdziemy. Że kochani, ja dzisiaj mam tylko trzy rzeczy tak <laughs> naprawdę. Buty, klasyczne konwersy białe. Tutaj mam torebkę z Ideal of Sweden. Niedługo będę miała dla Was jakiś nowy kod rabatowy właśnie od nich. Dostanę też nową torebkę. Ja, ja ich torebki naprawdę uwielbiam, noszę ją cały czas, nic się z nią nie dzieje, także polecam naprawdę bardzo gorąco. A sukienka jest ze sklepu Shein. Też mam dla Was chyba jeszcze kod, który działa na minus piętnaście procent. On brzmi Estera piętnaście Q. Napiszę Wam wszystko w opisie. Linki do rzeczy postaram się Wam zostawić w opisie. I to chyba by było na tyle. O, także Dawidek, lecimy. Co tam?
Mam czapkę.
Dawid ma czapkę. Ja znalazłam przepiękny kombinezon. Kosztuje tylko cztery funty, zobaczcie. Ale to jest rozmiar trzydzieści sześć i już sprawdziłam, że będzie zbyt ciasny na mnie w biuście. Zobaczcie, rękawy są wycięte, coś pięknego. Dzisiaj co coś fajnego znajdę, to się okazuje, że jest za mało albo za dużo. Powiem Wam, że chociaż z czymś mam szczęście w życiu, a mianowicie zawsze trafiam na jakieś fajne rzeczy w lumpeksach. Teraz Dawid, powiedz mi, jak ja długo nie chodziłam w ogóle po lumpeksach, bo ja nawet nie pamiętam. Strasznie długo nie chodziliśmy.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Mm.
Przez miesiąc byliśmy wszyscy chorzy po kolei.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, szesnaście, piętnaście.
Ja myślę, że dwa miesiące? Dwa miesiące albo i lepiej. I teraz weszłam do lumpeksu i zobaczcie, mam już dosłownie pół torby, kupiłam dużo ubrań dla Róży, takich fajnych, także jest super. Idziemy dalej. Patrz Dawid, patrz, ja zawsze chciałam mieć taki kosz piknikowy, ale ten jest taki brudny i plastikowy. Nie, ten jest brzydki, ten jest beznadziejny. A chciałabym mieć taki kosz z takimi szklanymi rzeczami.
Wow.
Nie, ten jest beznadziejny, ale chciałabym mieć taki ładny.
Beznadziejny. No właśnie, jest beznadziejny, jest brzydki. No właśnie, mamo.
I brudny.
Tak, no brudny. Tak, mamo. Ja, ja zawsze jest brudny, beznadziejny.
O Boże, te klapki używane, nie, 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 nie. Dobra, uciekamy stąd, wchodzimy do środka. Ja chcę to lustro, ja chcę je kupić.
Okej.
Cena jest nieważna. Nie, ono nie jest na sprzedaż. Ale zobaczcie, jest piękne.
Okay.
Takie by mi się przydało. Naprawdę. Pokaż, co masz.
Mam książkę. Ptaki z Wielkiej Brytanii.
Super. A ja mam taką opaskę dla róży i mam też sweterek, ale kurczę, nie wiem, czy go brać, czy nie, bo jest taki na styk, ale chyba wezmę. Tutaj też mamy kosz piknikowy, on już lepiej wygląda, ale...
Mamo,
Słucham?
to jest pszczółka.
No?
Polska.
Tak? To jest taka sama?
Tak. Tak, widzę jest takie.
A zobacz, takie na przykład zabawki, te takie, to, to jedzenie zabawkowe też takie same mamy.
No to jest wizerunki.
Dobra, wchodzimy.
Jest następna
Taka?
No.
Duża ona jest, nie?
No.
Weszliśmy do tego sklepu i tutaj są bardzo tanie gry. I ja nie miałam pojęcia, że tutaj są tak tanie gry. Przyjdziemy sobie, jak będziemy mieli telewizor. <laughs> Idziemy dalej? Tylko że ja nie wiem dokąd, bo ja miałam nadzieję, że tutaj będą jakieś takie statywy, ale nie ma. Nie wiem, dokąd mam iść.
Mm. Co?
<laughs>
Gdzie? Tak.
Tak? Na pewno? Dobra. Kolorowe długopisy jakieś?
Tak.
Ja to muszę nagrać. Muszę to nagrać, naprawdę. Moje dziecko właśnie błaga mnie, żebym kupiła mu klapkę na muchy.
Proszę. Proszę.
Dawid, nie, proszę cię.
Nie będziesz, nie będziesz musiała, nie będziesz musiała mi dawać
My nawet nie mamy much. Smród sąsiadów, wszystkie owady. Jednego pająka widziałam ostatnio, a tak to żadnych owadów nie mamy.
Widziałem trzy kręcące się.
Muchy w mieszkaniu, niemożliwe.
Tak. Tak. Były trzy. To jest na filmie.
Nie, Dawid, bo to będzie gdzieś zaraz rzucone. Ja mam dosyć takich po prostu. Kupuję wam pełno takich rzeczy, a wy potem tylko rozwalacie wszystko.
Nieprawda, mamo, to jest broń.
Koniec, nie kupuj. Nie potrzebujemy czegoś takiego. Wykończy mnie, naprawdę wykończy mnie. Ja myślałam, że sobie odpocznę, ale chyba nie. One się tu chyba włamywały, przecież jak wychodziliśmy, to tego nie było.
No.
Się zmachałam po schodach, bo mam dużą torbę. No przecież one się tu włamywały, zobacz, wszystko było okej, jak wychodziliśmy.
No.
Ja pierdzielę. Dzień doberek! Ojej, nie mogę złapać ostrości. Bartosz, co tu się działo? Bo my tu minęliśmy tą, tą narkomankę i znowu, znowu jakąś nową kobietę przyprowadziła. Co tu się działo?
E, no tak, próbowali się tam do tego
Były hałasy?
Aha, to dlatego mi drzwi otworzyła, taka miła była. Co za zaraza.
Pró- Próbowali się do tego, do tego mieszkania y, dostać.
Włamać.
No, też chyba jakoś tam...
Narkotyków szukali.
Czy tam była jakaś... Ona chyba chciała porozmawiać z kimś, nie wiem.
Z kim? Pukała tu?
Nie, nie, tam się mnie pytała, czy ja widziałem kogoś.
Kogo?
Jak ja tam wchodziłem. Jakaś babka chciała, chciała tam wejść tutaj, y, jakiś facet i dzieciak z, y, z nią byli, ten facet mówił, że, że mnie nie wpuszczał, że ona, że, że on tu nie mieszka.
Co?
No.
Chryste, panie, na pół godziny wyszłam. Centralnie wyszłam na pół godziny, byłam w trzech lumpeksach. Boże! A jeszcze jak wychodziłam, to chciałam wam właśnie nagrać, że te drzwi... Um, dobra, powiem wam, jaka jest sytuacja, bo wy nic nie wiecie, więc generalnie mamy tutaj w miarę spokój. E, ostatnio, dlatego że jedna dziewczyna, ta, która złapała mnie za twarz, zaatakowała tutaj tą narkomankę, u której ktoś się <laughs> przedawkował e, i poszła siedzieć w końcu. Także jest spokój, jej facet też siedzi, ale chyba będzie niedługo wychodził. Czekajcie, ja muszę porozmawiać z Bartkiem, bo ja dosłownie nie rozumiem, jaka kobieta, jakie dziecko, co tu się znowu dzieje, ludzie.
Tutaj dwie kolejne siedzą.
Ej, rzeczywiście jest pełno much.
Cztery. Pięć.
Dobra, słuchajcie, ja muszę po prostu teraz ogarnąć tutaj ten cały syf, bo ja nie mogę na to patrzeć. Jak to ogarnę, to będziemy nagrywać. Kupiłam dużo rzeczy w lumpeksach, dużo fajnych rzeczy. Naprawdę miałam dzisiaj bardzo udane zakupy. I zrobimy tak, że ja nagram oddzielny film, oddzielny filmik. Boże, jestem tak zmachana, spocona, jeszcze mam nos zatkany do tego. Nagram oddzielny filmik, bo... Bo ten dzisiejszy vlog chyba będzie długi. Tak myślę, że będzie długi, bo chcę wam jeszcze coś pokazać i jeszcze później idziemy na ten cały festiwal, więc tam, nie wiem, no mam nadzieję jest sobota, więc powinno się sporo dziać, więc będziemy nagrywać. Dawidku, chodź, już nagrywamy te mystery boxy, chodź, bo mi, może on już w kącie usiadł i depresję dostaje. Chodź, nagrywamy. Się nie może doczekać.
Nie wiem, przez Bartek zjadł mojego batona czekoladowego.
Zjadłeś mu batona? Co?
Dobrze wiedziałeś.
No Bartek! No ten to tylko wszystkim wyżera. Pokażemy wam, co kupiliśmy. Dawid, jeszcze musisz przynieść tą szklankę, którą kupiłeś.
Taka szkoda.
Dawid kupił sobie taką układankę. A wiesz, że to może być... Nie, to może nie będzie trudne, nie wiem. Zaraz sobie zobaczymy.
To nie jest trudno.
Pokaż tą szklankę, jest świetna.
To jest świetna yy, szklanka z schodkiem.
Super, fajna, naprawdę świetna jest.
Mhm.
Ile kosztowała? Funta. To też kosztowało funta. Tutaj mam puzzle dla Róży. One kosztowały dwa funty, są z dinozaurami. Róża uwielbia dinozaury, więc na bank się ucieszy.
W ogóle ona, ona lubi dinozaury, autka, a jest dziewczynką.
Tak, ale ona naśladuje was. Bo ma dwóch braci, więc lubi to, co chłopaki.
Oczywiście.
Dawid tutaj rozpakowuje. A, to wszystkie mają taki sam kształt.
O.
Fajne. Takie relaksujące chyba, co?
Mhm.
Dajcie znać, czy takie coś widzieliście. Ja pierwszy raz coś takiego widzę.
Ja widziałem raz e, w szkole w Polsce w poczekalni.
Tak?
Mhm.
O, no zobacz.
Świetlicy w sensie.
A, w świetlicy, no. Pokażę Wam, co kupiłam dla Róży. Nie będę nagrywać oddzielnego filmiku, bo raz nagrałam i krzyczeliście, że nie chcecie <laughs> oglądać ubrań dla dzieciaków, tylko ten, chcecie oglądać mierzymy. Za pięćdziesiąt pensów kupiłam taką opaskę. Ona jest na gumce, ma gumkę, a tutaj jest zapinana na rzepek. Myślę, że na pewno będzie dla Róży ok na teraz. Tutaj są takie cienkie spodnie, takie jakby, no nie wiem, piżamkowo-dresowe, ale to raczej nie jest piżamka. I one kosztowały trzydzieści trzy pi. Ten krzyżyk oznacza, że były trzy rzeczy za funta. Tutaj mam leginsy za funta. Takie będą teraz, myślę, że na styk, ale są takie fajne, śliczne, że po prostu musiałam kupić. No podejrzewam, że Róża je założy raz, dwa razy i już się nie będą nadawały do niczego, bo będą takie plamy, że już się nie da ich doprać. No ale trudno. Przepiękny sweterek, naprawdę prześliczny. Za funta, cena super, on jest na trzy latka, taki jest troszkę większy. No pewnie jeszcze będzie troszkę za duży, ale to nic. Spodenki świetne, z pomponikami, zobaczcie jakie fajne i też właśnie trzydzieści trzy pi kosztowały tylko. Tutaj sukienka za funta, to są rozmiar dwa trzy latka, dwa lata. Biała, więc pewnie też długo nie posłuży, ale jest śliczna i taniutka, także wzięłam. Tutaj koszulka z napisem kocham tatę bardziej niż lody i ona kosztowała funta, jest na dwa latka. Tu jest prześliczny sweterek, on jest taki cudny, z brokatem granatowy i będzie taki na styk, no ale nie mogłam się oprzeć oczywiście, jak go zobaczyłam, mówię, nie, no muszę, muszę go kupić i nie wiem ile kosztował, siedemdziesiąt pięć pensów, taniutko. I tutaj koszulka kocham moją mamusię i ona jest też taka nie za duża. Teraz tak patrzę, że ona jest do osiemnastu miesięcy, jest z Primarka. Róża właśnie ma jeszcze koszulki w tym rozmiarze z Primarka i są na nią dobre, także to też będzie ok. Schowaj te rzeczy, bo to dopiero będzie. <laughs> My właśnie nagraliśmy film, tam macie mystery boxy wybebeszone, ale nie pokażemy Wam, co mieliśmy w tych mystery boxach, ale chciałam Wam pokazać, jaką my tutaj konstrukcję zrobiliśmy. Proszę bardzo, poradziliśmy sobie bez tej końcówki. Wcześniej, zobaczcie, tutaj ym, gwint mi się zepsuł, więc wkładałam tą końcówkę w plastelinę i trzymała się dobrze, a teraz telefon też się super <laughs> trzymał, bo był przyklejony, także poradziliśmy sobie, nie jest źle. Chciałam pokazać, co kupiliśmy w Home Bargains. Kupiliśmy notesik. Dawid potrzebuje notes, dlatego że Dawid teraz kończy już szkołę. Koledzy będą mu się podpisywać właśnie w takim notesiku. Chciałam jakiś taki fajny, śliczny notes kupić, ale były... Chciałam. No w sumie Dawid chciał, bo to jest dla niego. A chciałam, żeby to była dla niego taka fajna pamiątka, żeby miał taki super zeszyt, ale były wszystkie takie właśnie fajne, to były dziewczyńskie, totalnie dziewczyńskie z jakimiś brokatami, unicornami i tak dalej.
No i na razie kupiliśmy taki. Jeżeli znajdziemy gdzieś w jakimś sklepie coś fajniejszego, no to kupimy. Długopisy kolorowe i naklejeczki. Te są dla Róży, tak?
Są dobrze.
O, a ty sobie takie wziąłeś?
Mhm.
Super. Dawid zawsze jak coś sobie kupuje, pamięta o Róży. Czasami też idzie jej nawet coś kupić. Nie kredki kupiłeś, lubisz jej robić prezenty.
Mhm.
No, to jest takie słodkie. Róża na pewno się ucieszy z naklejek, bo uwielbia naklejki sobie przy... Musiałam się przebrać, bo byłam dosłownie cała spocona, nie czułam się za bardzo świeżo, więc skoczyłam sobie pod taki szybki prysznic, tylko się opłukałam i przebrałam i idziemy teraz na festiwal piwa. Bartek idzie z nami. Myślałam, że będzie chciał zostać. Bartek, jak tam? Okej. Zaraz wychodzimy. Festiwal znajduje się w ogóle niedaleko miejsca, w którym miałam mieszkać, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Myślałam, że będę mieszkać tutaj na tej ulicy i ona jest taka wąska. Zobaczcie, ja sobie nie wyobrażam w ogóle tutaj parkować. Ale później okazało się, że to jest inne miejsce. Zaraz Wam pokażę ten dom, bo ja sama jestem ciekawa, czy ktoś się tam wprowadził. Ja Wam w ogóle wspominałam, że tam był problem z tym domem, jakieś cyrki wyszły. Ja tego domu na szczęście już nie dostanę. Jeżeli chodzi o dom, to mamy do końca lipca wprowadzić się do nowego domu. Także no nie nastawiajcie się, że rzeczywiście tutaj już w, w sierpniu będę mieszkać w nowym miejscu. Sama się też już nie nastawiam, bo już wiem, jak było wcześniej. Ale jest szansa. I w sumie powiem Wam, że na dobre wyszło to, że tyle czekałam. Ludzie, ktoś się do tego domu wprowadził, to jest niewiarygodne. Ej, wprowadził się ktoś tu, czy nie? To nie jest ten dom. To jest ten dom, czy nie? Ty, to jest ten dom. Nie. Czekajcie, ja nie jestem pewna, czy to jest ten dom. Centralnie myślałam, że to jest ten dom. To nie jest ten dom, nie? Dawid, to musi być ten dom. Nie, my przeszliśmy ten dom. On jest tam. On jest kawałek dalej. Patrz, jakiś płot w ogóle, tego płotu tutaj nie było. Słuchajcie, ten dom jest za mną i on chyba stoi pusty, ale nie jestem pewna i naprawdę głupio mi nagrywać. Nie chcę... Chciałabym wam pokazać to jakoś. E, więc zobaczcie, tutaj, gdzie widzicie to okno, to jest okno od kuchni. I teraz właśnie się zdziwiłam. Dobra, chłopaki, możemy już iść w tamtą stronę, nie będę tego domu tak nagrywać chamsko. E, chociaż wydaje mi się, nie, on, on na bank stoi pusty, no, wszystkie okna pozamykane, brudne, brudno, ciemno. Stoi pusty na pewno. Słuchajcie, ten, ten dom, naprawdę centralnie zajrzałabym przez okno i nagrała, ale boję się, że ktoś tam mieszka i wyjdę na jakąś wariatkę w ogóle, która komuś na posesję wchodzi. Mm.
Ten dom miał tak maleńki salon, że byłoby mi trudno taką trzyosobową kanapę przy którejkolwiek ze ścian postawić. Naprawdę musielibyście to zobaczyć, ale tam by weszła kanapa i telewizor, nic więcej, tam by nawet żadna ława nie weszła. A to, co wam przed chwilą pokazywałam, to było okno od kuchni i wcześniej tam stała taka altanka. Kuchnia była tak mała, że nie sposób byłoby w ogóle postawić w niej stołu. To był kawałek blatu z jednej strony, kawałek blatu z drugiej strony. Oczywiście nie było żadnej jadalni. Ten dom na zewnątrz wygląda naprawdę fajnie, on wygląda spoko. Natomiast w środku no byłby totalnie... Ja nie wyobrażam sobie, żebyśmy na przykład nigdy nie mieli stołu i nie mieli miejsca, gdzie by w ogóle, gdzie byśmy mogli usiąść i spokojnie zjeść. No obłęd po prostu jakiś. Ja naprawdę byłam tym zszokowana. No i widzę, że oni tą altankę teraz rozebrali, bo normalnie jeżeli ktoś by gotował w kuchni, <laughs> otworzyłby okno, które otwierało się na altankę, więc ym, nie wiem, po prostu ja sobie nie wyobrażam. Ja dużo gotuję, ja gotuję praktycznie codziennie prawie. I ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego naprawdę, żeby, żeby nie móc otworzyć okna w kuchni i żeby... Szkoda gadać, naprawdę dom beznadziejny i ten dom kosztował siedemset czterdzieści funtów, zdaje się. Teraz będę miała tańszy dom, także super, także jestem naprawdę bardzo zadowolona. Będę płacić o jedną trzecią mniej czynszu niż normalnie się płaci, jakby wynajmując przez agencję, także naprawdę super, cieszymy się bardzo. Dobra, słuchajcie, doszliśmy na miejsce. Ach, oni tu się... Musiałam sobie założyć okulary, bo tak mnie słońce razi w oczy. Oni tu się dopiero rozstawiają z tymi atrakcjami dla dzieci, tak? Czy się zwijają już? Nie. Nie, no rozstawiają się. Ale trochę lipa. Spodziewałam się czegoś lepszego. Ale jest lipa. Jest jedzenie, idziemy patrzeć jedzenie.
Idziemy.
Myślałam, że tutaj fajniej będzie trochę.
Daj, daj.
No i co, Dawidku, powiesz, jak ci się podoba? Dobrze, że tą piłkę chociaż zabraliście. Tak. <laughs> Nie no, spoko, tylko że kurczę, myślałam, miały być atrakcje dla dzieci, gdzie są atrakcje dla dzieci?
Są.
Ja same... Gdzie?
Tutaj, wszędzie.
Boisko zawsze tu było. Nie, miały być activities dla dzieci. Gdzie są activities dla dzieci?
Jak zawsze matka myślała.
Jesteście głodni, idziemy szukać jedzenia, ale...
Ja nie wiem, może my do jakiegoś pubu byśmy lepiej poszli zjeść. Tam nie ma żadnej coli.
A jest picie?
Słucham?
A jest picie?
Nie ma żadnego picia, same browary są, nie ma nic dla dzieci, oszukali nas.
Jest picie.
Jest... To się przeszliśmy, naprawdę, powiem wam, no super. Aha, ale są lody. Są lody. Są dwa stoiska z jedzeniem i są lody. I nie mogę znaleźć normalnego picia, wszędzie są same browary.
No to lody, lody to picie mamy.
Ale ja myślałam, że to będzie w ogóle festiwal piwa, więc ja myślałam, że to będzie jakoś dużo, będzie dużo rodzajów piwa, jakoś tak inaczej to będzie wyglądać, a to po prostu no.
Piwo.
Hmm. Ale znajdziemy sobie jakąś lepszą rozrywkę.
Znajdziemy sobie...
Jutro może na basen pójdziemy. Coś, albo do kina. O, może do kina pójdziemy. Coś pomyślimy. Może tutaj coś dla dzieci rozkładają. Ja nie wiem. Ja się czuję oszukana. Ale ładne miejsce znalazłam do zdjęcia, wiecie? Dawid, tylko nie wchodź na ten pomost, bo on może być jakiś spróchniały.
Okej.
Nic nie widzę w tym słońcu. Bartek! Proszę. Zaraz mi tu powpadają do wody.
Okej. Okej.
Będę was wyławiać.
Kobieto, to jest... To mogę wskoczyć, to jest dwadzieścia centymetrów głębokości.
A, to nigdy nie wiadomo.
dwadzieścia centymetrów głębokości, no spójrz na to.
Tak, przy brzegu, a dalej nie wiesz, co jest. Może być dziura wielka.
Tutaj jest akurat w tym.
Może być wielka dziura i się utopisz.
Oj, dobra, weź.
I mogą być krokodyle.
O, i krokodyle. Właśnie, wygląda jakby były krokodyle.
Właśnie będą krokodyle. Wiem.
Sam wygląda jak krokodyl.
Dobrze, dzieci drogie, co robimy? Jaki jest plan? Ja już się znowu zgrzałam. Strasznie źle znoszę takie upały. To jest dla mnie po prostu męczarnia. A jutro i pojutrze ma być jeszcze cieplej. Temperatura ma dojść do trzydziestu siedmiu stopni. Dzisiaj jest ile? dwadzieścia sześć może? Nie jest aż tak gorąco, ale pff, strasznie mi się w ogóle cały czas chce pić.
I to jest dwadzieścia sześć, to...
Hu, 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 hu.
Ja zdechnę, jak będzie się stopni więcej.
No, chciałam dzisiaj coś nagrywać, ale nie wiem. Chociaż może ja wieczorem ponagrywam. Może będę nagrywać dzisiaj do późna. Lampa jest, taśma klejąca jest. Chodź tu, kotek, chodź, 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 chodź.
Właśnie to tak,
My wszystkie obce koty zaczepiamy. Ale jesteś śliczna, chodź, kici, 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 kici. Jak, nie, inaczej się robi tak, ja nie umiem tak robić. <laughs> Zrób tak. O, po angielsku tak się kota woła.
dobra, nie chcę.
Nie chcę, boi się. I dobrze.
Taka, tak, ale jakby można też zrozumieć, że... Że ten kot ma jakiegoś rodzaju traumę i ktoś mówi, że, dla, że, dla, że dobrze, że...
Może mieć. Wiecie, ktoś może mówić kici, kici, a kot podejdzie i go kopnie.
Wiesz, co chodzi.
Albo jeszcze coś gorszego zrobi. No. Tutaj balon sobie leci i chłopaki go właśnie oglądali. Dawid mówi, że chce polecieć balonem.
Mhm.
Ja bym chyba umarła, jakbym miała balonem polecieć.
Mhm, też.
Boże, nie wyobrażam sobie tego w ogóle.
Mm.
Zobaczcie, jak ja wyglądam. Dosłownie cały makijaż ze mnie spływa, cała się świecę i już po prostu mam na dzisiaj dosyć i nie wiem, chłopaki nie chcieli iść do pubu, chcieli iść do Subwaya, <laughs> Subway był, był zamknięty. Um, ale na szczęście tutaj mamy kilka takich miejsc, gdzie można zjeść. No chłopaki stwierdzili, że chcą pizzę z Domino's Pizza dzisiaj, e, także czekamy, za chwilę kogoś wyślę, żeby poszedł, bo to jest praktycznie tutaj zaraz za rogiem. Um, ja już się zaraz stąd wyprowadzam, także mogę wam pokazywać, gdzie mieszkam.
Ja pójdę.
Pójdziesz, Dawidku? Tak. Super, cudownie. Kupiliśmy sobie kolę, dwie duże pizze z Domino's Pizza i będziemy siedzieć i żreć. <laughs> No. Ja dzisiaj jadłam tylko śniadanie, jest godzina dziewiętnasta i cały czas coś robię, cały dzień, a nic tak naprawdę <laughs> nie zrobiłam. Takie mam poczucie, ale ja zawsze mam tak, że ja chcę zrobić jak najwięcej, ja nigdy nie jestem z siebie zadowolona, zawsze uważam, że mogłam dać z siebie więcej. No, ale jakoś tak po prostu nie mogę się zorganizować po tej przerwie, ale dobre jest to, że naprawdę czuję się dobrze psychicznie już teraz, także miałam naprawdę ciężki czas, ale już teraz myślę, że wszystko jest jak na jak najlepszej drodze. Ja w ogóle chyba nie wspomniałam, że my byliśmy chorzy przez ponad miesiąc, wszyscy mieliśmy COVID po kolei, a to może opowiem Wam w, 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 w innym vlogu, albo już nie będę opowiadać, nie wiem, wydaje mi się, że ten vlog znowu będzie taki długi i nudny. Jestem strasznie zmęczona od tego upału. A ty, Dawidku, jak się czujesz?
Tak samo.
Jutro idziemy na basen, co?
Tak.
Pójdziemy jutro na basen, koniecznie. Tutaj jest kryty basen yy, i ten, jest siłownia. To jest to samo, co w Droitwich. Jutro chyba pójdziemy na basen, nie będziemy siedzieć w domu, a ja zaraz zabiorę się, yy, posprzątam do końca tutaj ten cały bałagan i może coś nagram jeszcze wieczorem. Chociaż nie wiem, naprawdę, bo strasznie mi się nie chce od tego gorąca. Ale myślę sobie, że jutro będzie jeszcze gorzej, <laughs> więc ym, to jest chyba taki ostatni dzień, kiedy mogłabym coś nagrać. W poniedziałek ma być trzydzieści siedem stopni i to ma być, to ma być w ogóle najcieplejszy dzień w historii Anglii, także ja nie wiem, jak my tutaj wytrzymamy. Wypiłam dzisiaj dwie kawy i wypiłam Red Bulla, chociaż normalnie Red Bulla nie piję, a i tak się czuję jakaś taka, nie wiem, zmęczona. Albo może mnie bierze choróbsko znowu. A to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, żeby ciągle chorować. Ja wiem, że po prostu to mieszkanie tutaj i w ogóle to wszystko, ten cały stres, przez który ja przechodziłam przez ostatni czas, to się tak odbiło na moim zdrowiu, nie tylko psychicznym, ale właśnie myślę, że też fizycznym. Na nas wszystkich, nie, Dawidku?
Mhm.
Ale już ostatnia prosta przed nami, mam nadzieję, i, i będzie okej. Idzie Dawidek, nawet mnie nie zauważył.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy. No wskakuj, wskakuj.
Masz pizza?
Masz sos, to dobrze, bo ja zapomniałam mówić. Super, jemy, Bartek jemy. Drzwi ma zamknięte. Bartek, słyszysz? Jedzenie! No właśnie, nie ma miejsca, bo ja miałam posprzątać i nie posprzątałam.
To się nie było.
Dobra, ja to zaraz ogarnę. Albo weźcie sobie do pokoju. Chodźcie, zrobimy sobie dzisiaj taki dzień.
Gdzie?
Będziemy, będziemy żreć i bałaganić. Nie, żartuję, trzeba to posprzątać. Dobra, wy możecie jeść i bałaganić, ja ogarnę.
Nie.
No dobra, to co, żegnamy się chyba, tak? Czy pizzę, pizzę jeszcze pokażemy? No super, dwie takie same, jak się dzielimy?
To prosto, ja biorę jedną.
Wy i tak nie zjecie całej, czy... <laughs> Jak to ty bierzesz jedną?
Strajsa. Strajsa.
Przecież to oczywiste. Nie no, nabijamy się. Dobra, zjesz całą, Bartek?
Możliwe.
Ja zjem trochę tych ziemniaczków i
Jeszcze jednego.
Wezmę to do lodówki. Już spadło.
ze dwa kawałki dosłownie, nie więcej. Bo ja nawet nie jestem głodna. Chociaż to dziwne, no ale dobra. Dzieci, chodźcie się jeszcze pożegnać. Ale ja muszę coś jeszcze dzisiaj nagrać, bo przecież jak Róża przyjedzie, to ona mi to będzie ściągać.
To jest nasz Bartek.
To dlaczego mi nie dałeś wtedy?
Już.
Eee.
Super, już pizzę dostali, nawet się nie pożegnają, proszę bardzo.
O Boże, to tak.
Żartowałam.
Adios.
Adios. Pa, pa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Chyba że te upały nas pokonają. Także nie obiecuję. Nie obiecuję, ale będę się starać. Do zobaczenia. Pa.
Pa.